Cześć!
Cześć moi drodzy, witamy was bardzo serdecznie.
Mamy jaja!
Poczekaj, po kolei. Z tej strony Karolek, 95 i
Karolek. Tosia Antonina.
Piotr. <laughs> A jak będziesz się nazywała na YouTubie?
Nie wiem.
Tosia to ja.
Tosia to ja.
Albo to ja Tosia.
To ja Tosia.
Nick jest zajęty jak coś, także będzie pozew, jak ktoś założy taki kanał.
Tak,
Tak, pozew będzie.
tak.
I dzisiaj, moi drodzy, będziemy otwierać jajka niespodzianki, Kinder Joye
I taki jest Harry'ego Pottera.
z Gabego Watera, dokładnie. I możecie dać znać w komentarzach, czy wolicie Kinder Joye, czy jajka niespodzianki. To jest bardzo ważne.
Tak. I pieramy.
I już otwieramy, tak?
Tak, już opieramy.
To może jeszcze zostawcie łapkę w górę.
Łapki w górę.
Subskrybujcie.
Subskrybujcie kanał.
<laughs> Ja jej tego nie uczyłem, przysięgam. No i dobra, co? Zaczynamy od pierwszego. Dobra, pierwsze należy do mojej córki. Pomogę, co?
A pomoc.
To się tak robi. Dobra, tu...
Bo szukaliśmy te oznaczenia na jajkach.
Tak, w jednej jest, to jest chyba chrupek, nie? Czyli tego raczej jeść na razie nie będziemy, zostawimy sobie na później. Moja żona opędzluje z największą przyjemnością. I co mamy w środku?
Uwaga!
Oho! To nie jest Wednesday z Hands, ale tak wygląda, no. Ta dziewczynka, w której podkochiwał się Harry Potter. No w każdym razie to jest ta dziewczynka i ona prawdopodobnie to jest... Ona miała jakieś takie chińsko brzmiące nazwisko. Ona się podkochiwała, znaczy Harry się w niej podkochiwał. Bo jest taki specjalny patent na to, żeby znajdować figurki, ale na razie wam nie zdradzimy. Może jako będziecie oglądać do końca odcinka.
Drugą górkę.
Dobra, to można co? Aha, bo jest jeszcze taki sznurek i można chyba zawiesić tą figurkę gdzieś sobie w samochodzie. Napchać czymś zapachowym, mieć Wunderbauma do auta, czy nie?
Okej.
Zapomniałem powiedzieć, mamy 24 figurki. W sensie 24 jajka i wszystkie dzisiaj otworzymy. Za każdy 1000 łapeczek w górę jest jedno jajko w kolejnym odcinku.
Tak.
Jedzonko odkładamy na później. O, już nam się zrobiło, proszę bardzo. Nawet nie da się tego połączyć. Da się. Mamy jedno jajko z jedzonka, a ty otwieraj. W środku mamy, czy to jest kolejna figurka?
O.
Czy to jest Hagrid? Czy my trafiliśmy właśnie Hagrida?
Nie.
O nie! Super! To jest Hagrid! I od razu dostajemy drugą figurkę.
I drugi.
A i drugi sznurek. Ciebie bardziej sznurek cieszy niż figurka, co? Ale sztosik.
To było oznaczenie A2A.
A2A.
To były te, co najbardziej szukaliśmy, te
Tak.
Tak, tak.
jajka.
Oznaczenie znajdziecie przy kodzie kreskowym i zazwyczaj w momencie, kiedy jest A2A, to w środku pojawi się figurka. Na razie się sprawdza. Lecimy dalej. Dobra, już dobra.
Sprawdza, ale tamtym
I w kolejnym jajku mamy kolejną figurkę.
Tylko nie patrz. Co to jest?
A w środku jest... O nie, nie możemy wam pokazać. Kto to jest?
Harry Potter.
Harry Potter! Ty.
Dobra, składaj go.
Ja.
Ja, Harry Potter.
Co, zadowolona?
Mamy Harry'ego Pottera.
I drugi sznurek.
Później sznurki przyczepimy.
I to w trzecim jajku. To jest podobno najbardziej pożądana figurka, którą najciężej trafić. Proszę bardzo, zajmie honorowe miejsce obok kustosza Hogwartu Hagrida. Czwarte jajko i teraz pierwszy raz otwiera tata.
Nie.
Tata otwiera.
Teraz tato, czekaj, Tosia.
No daj jedno, no daj jedno tylko otworzę. Daj jedno.
Teraz tato i później mama.
Jedno, tylko jedno, potem mama otworzy.
I Tosia, później wszystkie.
Nie, mama nie, mama nie, mama nie.
Dobra, mama nie otwiera. A
Znowu to.
Znowu ta dziewczynka! Chyba już się... Nagrywanie z moją córką nie będzie należało do prostych rzeczy. Dublet! Mamy pierwszą powtarzającą się figurkę. Na 4 jajka, 4 figurki. Dobra, teraz oczywiście otwiera mama.
Teraz ja. Ja.
Dobra, dobra, żartowałem, proszę bardzo.
Ja. Nie mam.
Trzymaj jajo, mama nie otwiera. No, a w środku
Piąte jajko.
O nie.
mamy...
Co?
Co to jest? Co to... O! O! Czekajcie, bo tu jest jakaś wyższa szkoła magii i czarodziejstwa się dzieje. Pokaż, sprawdzimy to, co to jest. Czyli tutaj mamy pociąg z naklejką. Czekajcie, ja go przykleję.
Ja.
Mamy gotowy pociąg i teraz możemy Harry'ego Pottera, którego już urwałaś, sklonowałaś dwóch Harrych. Mamy takiego Rona i mamy jeszcze oczywiście Hermione. Hermionę. I teraz możemy ich wsadzić do tego pociągu w kanapkę, jak ściśnięte śledzie i jak oni już tu są w środku,
To gdzie jadą? Oho.
Do czego?
do Homli na zakupy, pewnie, że tak, pewnie, że tak.
Nie, do domu.
Do Hogwartu.
Do Hogwartu, przepraszam. Do Hogwartu, oczywiście. Co mamy w środku? Otwieraj.
Figurkę.
O! To jest Dumbledore! Zaraz po...
Drugi żółek. Ja.
Dobra, dobra. Ambusa Dumbledora! Ale jaja!
Ale ja.
Kolejna figurka, dajemy ją tutaj. Kolejna figurka! Co się dzieje?
Harry Potter?
A w środku drugi Harry Potter. Podobno, tak jak mówię, to jest najbardziej poszukiwana figurka na TikToku. Przy okazji zapraszam was na mój TikTok, również na Instagrama wpadnijcie, dodamy jakieś fajne zdjęcia z tego otwierania. Czy ja mam pomóc Tosi Toi?
Uuu.
Co to jest?
Harry Potter.
Koło.
Darek Piotrek, no właśnie, to jest Darek Piotrek.
Bardzo
Dobra, mamy z
Okej, teraz.
Może mama jeden otworzyć?
Piotrek. Teraz jeden mama.
Jeden, jeden.
Okej, masz
Mama pewnie wylosuje coś niefajnego.
A my czekamy. Aha, wióry lecą. To jest jedzonko.
Uwaga, uwaga.
Jak się bawisz na razie?
Fajnie.
Fajnie jest?
Mama też ma figurkę!
O nie!
I to takiej, której nie mamy i jest zielona.
Co? A co to? To jest albo pani z McGonagall.
McGonagall.
Chyba to jest McGonagall. Pani. Taka, która...
Teraz ja pierwsza.
I jeszcze ją postawię obok Dumbledora.
No ekstra.
I w kolejnym jajku. W kolejnym jajku! Co się dzieje?
Co to jest?
Kto to jest? Co się dzieje? Czy
Mamo!
Hermiona!
to jest Hermiona? Bo my tak naprawdę te figurki wcześniej spakowaliśmy w te jajka.
Koło Harry'ego ją postaw.
Hermiona. Nie, bo tu robimy rząd na razie.
Aha, dobra, dobra.
Kolejne jajko.
Ja!
Teraz tata może jedno otworzy. I jajko do mamy. Do mamy.
Okej, teraz ja.
Okej.
Teraz jedno tata.
Nie!
Tylko jedno. Mamy. Nie pokażę ci. Nie pokażę ci. O nie! O nie! Znaczy w sumie mamy drugi pociąg. Dublował nam się pociąg. Dwa pociągi. Czekajcie. I teraz można stawiać wagony. I teraz mogą się zabrać do Hogwartu wszyscy. Harry Honder.
Wsiądź do pociągu, byle jakiego.
Byle jakiego, nie dbać o bilet, bagaż i sile.
Okej, teraz ja pierwsza, ja teraz pierwsza.
Teraz mamy dwa pociągi zdublowane. Jeszcze 14 jajek. Będę to montował 2 dni. No i mama przy okazji nagrała coś na Instagrama, na którego...
Tylko nie patrzcie. O nie, znowu to.
Co to?
O, to jest super!
Bransoletka? Czy co to jest?
To jest ta zakładka do książki.
Linijka.
O nie, to ma dużo zastosowań.
Aha.
Zobaczcie na tym.
Ja.
Może to być jako zakładka do książki, jako różne takie rzeczy.
Tu ja wstawię.
A kto to jest?
I to jest chyba...
Napiszcie nam, kto to jest.
Napiszcie w komentarzu, kto to jest. To jest chyba ten. Cedric.
Aha, a to jest oznaczenie którego? Tej szkoły?
Tak, tyle ile ma pasów, tyle ile ma pasów, tyle ma danów w taekwondo.
Tej grupy? Nie.
Okej.
Chcesz być druga?
Druga.
To ja będę pierwszy.
Ja pierwsza.
<laughs> Dobra, dobra. Uspokój, zwolnij lejce.
Ja będę.
Proszę bardzo.
Dobra, Tosia wszystkie otwiera.
Tosia to ja, a potem Tosia wszystkie je. Na to też zapraszamy was na kanał. <laughs> No nie, w ogóle nie interesuje mnie to.
No jak już?
O nie.
O nie! Zdublowana pani profesor chyba.
O nie!
I to jest pani McGonagall znowu. No i zapraszamy wszystkich do dormitoriów. I do zostawienia łapeczki w górę.
Nie.
Teraz mama.
Teraz mama, dobra, uwaga.
Aha!
Co mama będzie miała? Uwaga, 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 uwaga.
Ale się jara matka, ale pod...
Tylko tato nie patrz.
Który mam otworzyć?
No w ogóle nie zagląda.
Nie, to nie, dobra.
To złote to jest do jedzenia. Będziesz jadła po odcinku, no.
Dobra, tato nie tak.
A w środku... Oho, czyli...
Mam figurkę, której nie mamy.
Jej.
O, to jest ta... Jak ona ma...
Mama ci złożę, mamo. Ci mam.
Ona była, ja jej taka nie lubiłem, bo ona udawała, że wszystko umie.
Ale jak ona ma te takie truskaweczki ładne na uszach.
Truskawki na uszach ma? Makaron na uszy to nawijał ten... Faktycznie, dajcie znać w komentarzach. Tu się przyznaję, że nie pamiętam, jak ona się nazywa. Wiem, że była wkurzająca i to mocno w Hubercie Piotrze, w Harrym Potterze. A w środku... No ile my mamy figurek?
O nie.
Ron! Mamo, dostaniesz list z Hogwartu w sprawach czarowania.
Dopiero powiedziałam.
Ty wiedźmo! Ty wiedźmo, nawiedzona wiedźmo! Co za mama!
Ja nie mogę.
Co za mama!
Ja mówię, akurat Rona nie mamy.
Mama szalona wyczarowała Rona, zobacz. No i mamy Rona, a Draco Malfoya.
No.
Teraz ja pierwsza.
Po kolei, no teraz Tosia była, to teraz tata.
Okej, ty pierwszy, tato.
A ty trzecia, dobra? Bo potem jeszcze mama.
Ja będę patrzyła.
Dobra, i kolejna figurka, którą mamy.
Popatrzę ja.
Albo nie figurka, jeszcze nie wiem. Oczywiście, że figurka. I to jest...
O nie.
Znowu Harry?
Kamil Piotrek znowu, no.
To masz.
Aha.
Okej, ja.
Ja sobie wzięłam to, wylosowałam właśnie.
Czekaj, bo już Tosia wzięła.
Dobra.
Ale testy.
Spokojnie, to ma dopiero 4 lata, także...
O nie.
O nie! Już trzecia McGonagall.
Trzecia? Ja.
Jak ktoś chce się wymienić, dajcie znać.
Wymienimy się, jak ktoś ma.
A ty tylko otwierasz, a mi dajesz. No i pięknie.
Druga Hermiona.
O nie. <coughs> Jeszcze rozdwojona Hermiona.
Teraz ja.
Ja.
W sumie bardzo dobrze się bawię. Mogłabym tak jajko otwierać.
Tak byś mogła jajka otwierać?
No.
Nie, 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 nie.
Dobra, to na 10 tysięcy polubień otwieramy kolejne 24 sztuki.
50!
50 jajek? Ale ty płacisz.
O nie.
Drugi ten sam.
Drugi Cedric. To już mama będziesz mogła czytać i jeszcze mierzyć sobie, ile mają twoje strony. A, bo zapomnieliśmy wam powiedzieć jedną ważną rzecz. Tosia, posuń się na chwilę.
Nie jesteśmy tu sami.
Posuń się na chwilę.
Gdzie mam?
Zobacz, kto to jest.
Ej, nie budź ją.
Ze Slytherinu przybiegła do was specjalnie. Ona całymi dniami śpi.
A gdzie mam?
O nie.
O nie, to jest ta druga, która ma truskawki na uszach.
O nie.
Jak ona się nazywa? Crazy, Boże?
Ja będę.
Dobra, teraz Tosia, oczywiście.
O nie.
A mama szuka tej z truskawkami.
O nie.
O nie, no ta to już w ogóle jest sklonowana 40 razy.
Jezu.
Pokaż. To jest znowu zielona pani MC Gonagal. Gonagal.
Dobra, teraz ja.
Teraz mama.
Nie, nie.
Dobra.
Teraz mama.
O nie, stary.
Spokojnie. O, to nie jest pociąg, to jest Hogwart.
A to jest ten, Hogwart.
O tak. I teraz będziemy mogli wszystkich schować do Hogwartu.
Ja.
No pokażę ci, no poczekaj.
Ja.
O, nie mieliśmy Snape'a, to chociaż mamy tutaj profesor Snape, Harry Cocker i jest jeszcze Dumbledore. I ich wszystkich załadujemy do zamku.
Eto.
Idealnie!
Ja.
Pięknie, Tosia.
Ty jesteś naklejkowa dziewczyna.
Okej. Ja te będę trzy.
TBD, no. O nie, od razu drugi Hogwart! Niezwykłe.
Jeden po drugim.
To jest czarodziejskie rzeczy tu się dzieją.
Naklejaj, Tosia, jeszcze raz. Czekaj, a naklejkę ma mama.
A daj mi jak.
No, zobaczymy, czy druga też wyjdzie tak samo, bo pochwaliłem może, pochwaliłem. No i to jest podwójny Hogwart, patrzcie, jak ona klei naklejki dobrze.
Daj mi. Daj
Daj Tosi.
Ja jestem na diecie.
Tosia.
Au. Au, au.
Dobra?
Mm.
Dobra, jestem na diecie, ale nie w piątek, nie? Trenerze, nic nie widziałeś. No i co? Ale ty mów coś do widza. Musisz powiedzieć, słucha...
Figurka?
O nie, nie.
Wow!
<laughs>
Co to jest? Pokaż.
Ona coś tam jeszcze ma. Jakaś gumeczka tam jest?
Ej, to jest sama głowa! To nie jest figurka! Co to jest?
Ej, to jest na ołówek, tam na kredkę. Pokaż to.
A, ja myślałem, że to jest figurka i że to są jej nogi takie małe, że ktoś ją bez tułowia
Nie, nie figurka.
Faktycznie.
zrobił. Myślałem, że ją bez tułowia zrobili, zobaczcie. A tu nie! To jest nakładka.
Faktycznie.
Faktycznie, pokaż.
Nakładka na ołówek taka.
Wow, to się na ołówek założymy, albo na kredkę jakąś.
Dobra.
Daj mi. Oj.
Ej, daj mi.
O.
No i co?
A?
I ostatnie jajeczko.
Ja nie mogę, nie dawaj mi. Ale się dzieli, chociaż jedzeniem. Jest!
Super!
Jest! Glizdogon! Mamy glizdogona na koniec.
Ekstra.
Ale sztosik, patrzcie go. Wow. Któż by się spodziewał? No i teraz policzmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, na 3, na 3, na 15, 16, 7, na 8, na 9, na 2, na 1, 2, 2, 3, 24. 22,
<laughs>
16 figurek na 24 jajka.
17?
To jest 2/3, 4 szóste, 8 dwunastych. To jest bardzo dobry wynik, 16 na 24. 2 trzecie to były figurki. Także, jeżeli chcielibyście, żebyśmy otwierali jeszcze, a ty może coś byś pogadała do widzów, Tosia.
Mhm. Co?
To jest ostatnie jajko. Dobra? Resztę musi zjeść mama. Halo!
Co?
Mówię do pani coś. To jest ostatnie jajko.
A jakie?
To, co jesz? Już więcej nie. No, dziękujemy. To tyle mamy jeszcze do konsumpcji na dzisiaj. Tak prezentują się oto figureczki. Pani Japonka, nie wiem jak to się nazywa. Hagrid, Harry Pottery, dwa pociągi, Dumbledore.
Dumbledore najfajniejszy chyba, nie?
Sklonowana Dumbledore? Mi się ten najbardziej podoba.
No. Aha.
Ale dobra, zaraz do niego dojdziemy. Dwie Hermionki, oczywiście pani McGonagall. Jakby ktoś chciał się wymienić, dajcie znać łapeczką w górę. Luna, Ron Weasley. Mamy dwa Hogwarty, jest ich gdzie pochować. Tato...
Mamo, nie, tato.
Mi się wydaje, że to też jest Luna, nie? Tylko taka jakby na ołówkowa, nie?
Nie wiem.
No i dobra, no i jest ślizgo, glizdo, gongon.
O. Zaczęliśmy figurką i skończyliśmy figurką.
Także jest bardzo dobrze, bardzo dziękujemy za oglądanie tego filmu. Żegna się z wami Tosia Toja.
Papa.
Zapraszamy na kolejne.
Podobało Ci się otwieranie jajek?
Tak.
Otwieram jeszcze?
Tak.
Kiedy?
Dawaj kasę.
<laughs> Kiedy i ile?
Kasę. Nie 5 zł, nie piątkę, tylko 5 zł.
Tak?
Dobra, słuchajcie, gramy w kamień, papier, nożyce na koniec. Kto wygrywa?
A dasz mi sobie łyżeczkę?
Raz, dwa, trzy. <laughs> Nie oszukuj, jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Wygrałem. Tosia stawia jajka. Pomóżcie jej. Taką mam córkę. To się to je. Zapraszam was na kolejne odcinki, jeżeli chcielibyście jeszcze jakieś z otwierania jajek.
Nie no, bo jeszcze nam trochę brakuje.
To dawajcie znać. Nie mamy Snape'a, nie mamy Draco Malfoya. I tej pani prawdopodobnie z roślin.
No ona jest właśnie spoko.
Ona jest taka, ma kolorowe włosy, nie?
Fajnie to wyglądało.
Może też jest rzadka, szkoda, że jej nie trafiliśmy. No ale dobra, i podobno te postacie można skanować i grać nimi gdzieś tam później w grze. Także jakbyście chcieli też to zobaczyć, to dajcie znać. Od nas to tyle. Żegnamy się z wami bardzo serdecznie. Baja bongo, baja bongo. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pamiętajcie wejść na TikToka, na Instagrama. Tam też coś niecoś pokażemy. No i co? Tyle.
Pa!
Pa! Nara!